Znajduję się w Centrum Informacji Jana Jeziorańskiego. Jest tu niezwykłe wydarzenie artystyczne, wystawa prac profesora Stanisława Kulona. Jest to niesamowicie wzruszająca opowieść o swoim życiu i profesor Kulon przedstawił tutaj na rysunkach właśnie swoje przeżycia. Zapraszam do obejrzenia wystawy. Profesor Kulon, który przedstawił właśnie różne sytuacje z dzieciństwa, jak pamiętał, jak na przykład Armia Czerwona wkraczała, o proszę, tu wjechała. Z jednej strony jadą czołgi Armii Czerwonej, z drugiej prowadzeni są żołnierze polscy do Miednoje, którzy zostali zamordowani w Miednoje, Charkowie, Ostaszkowie. I to są właśnie takie sytuacje. To jest bardzo ciekawa rzecz. O, proszę się przypatrzyć tym typom ludzkim. Jest to historia o tym, jak Armia Czerwona wkroczyła, jak Żydzi urywali białą część od flagi polskiej, zostawiając tylko czerwoną i z kwiatami witali właśnie tak zwanych wyzwolicieli. To ten naoczny świadek, który to właśnie widział, słyszał, opowiadał nam nieraz o tym. Tak właśnie Żydzi się zachowywali podczas właśnie najazdu bolszewików. Te słynne wianuszki, te mordy Polaków na Wołyniu, Podolu. Właśnie. Wzruszające. Tutaj jest na rysunku właśnie to, że zostali postawieni przed swoim domem, dostali chwilkę czasu na zebranie się i zostali wywiezieni właśnie na wschód. Bardzo często się zdarzało, że żołnierze Armii Czerwonej dysponowali już listami sporządzonymi właśnie przez Żydów, listami Polaków, polskich oficerów, osadników wojskowych. No to jest Chrystus.
Tutaj jak byli przewożeni właśnie w wagonach bydlęcych. Przesiadki, coraz dalej na wschód i dalej. Spisywanie, kto jest kto. No i praca właśnie w lesie. Niewolnicza praca w chłodzie, w głodzie. To jest interpretacja profesora Kulona na temat właśnie drogi krzyżowej, tylko droga krzyżowa, jaką przebyli Polacy, właśnie będąc tylko Polakami. I dlatego. O. Proszę bardzo. Kołodziej. Ojciec profesora Kulona właśnie zajmował się robieniem kół. Zginął na wschodzie. Ciężka praca.